W cyklu Wakacje z Mercedesem przedstawiamy Podkarpackie Centrum Nauki Łukasiewicz. To ośrodek popularyzujący naukę o wyjątkowej w skali kraju ofercie programowej powiązanej z inteligentnymi specjalizacjami województwa, w tym z lotnictwem, kosmonautyką, informatyką i telekomunikacją oraz szeroko rozumianą jakością życia. Nie jest to muzeum, ale też nie plac zabaw. Utworzone nieopodal Rzeszowa Centrum Nauki to obiekt nowej generacji oraz przestrzeń dla umysłu, która daje tyle możliwości, ile podpowie odważna wyobraźnia i niezaspokojona ciekawość odkrywcy. To miejsce dynamiczne i interaktywne, w którym można do woli eksperymentować, testować, pytać, doświadczać i rozwijać naukowe zainteresowania. Służy do tego prawie dwieście interaktywnych eksponatów oraz pięć w pełni wyposażonych pracowni warsztatowych. To wyjątkowe miejsce, które warto odwiedzić, planując wakacyjną trasę. My przyjechaliśmy samochodem, który doskonale pasuje do tego miejsca. To jeden z najnowszych modeli Mercedesa serii E Q, czyli samochód w pełni elektryczny z zasięgiem do sześciuset sześćdziesięciu kilometrów i mocą do pięciuset czterdziestu czterech koni mechanicznych. Nowy Mercedes E Q S S U V spełnia wymagania, jakim muszą sprostować luksusowe S U V-y. Wszystkie wersje modelu E Q S S U V mają elektryczny układ napędowy tylnej osi, a odmiany four matic dysponują również zespołem napędowym przy przedniej osi. Zastosowane nowe baterie wyznaczają standardy pod względem efektywności, wydajności oraz możliwości ładowania. Spełniają również wysokie wymagania Mercedesa w zakresie bezpieczeństwa, trwałości i zrównoważonego rozwoju. Mercedes-Benz wystawia dla swoich wysokonapięciowych akumulatorów tak zwany certyfikat akumulatora, a tym samym daje klientom gwarancję wydajności baterii przez okres dziesięciu lat lub dystans dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i pojemność ma wynosić przynajmniej siedemdziesiąt procent. Dzięki inteligentnemu programowaniu system operacyjny M B U X w pełni dostosowuje się do swoich użytkowników i dostarcza im spersonalizowane sugestie dotyczące obsługi wielu funkcji z zakresu innowacji, rozrywki, komfortu oraz innych ustawień pojazdu. Tak zwana warstwa zerowa sprawia, że najważniejsze elementy obsługi są zawsze widoczne na najwyższym poziomie menu, w zależności od sytuacji i kontekstu. Wizytówką kokpitu jest opcjonalny hiperekran M B U X Hyperscreen, duży, zakrzywiony wyświetlacz rozciągający się niemal od słupka do słupka. Pod jedną taflą szkła łączy on trzy ekrany, w tym dwunastocalowy wyświetlacz O L E D dla pasażera z przodu, zapewniający mu własny obszar wyświetlania i sterowania.
Już dzisiaj zapraszamy Państwa do autoryzowanego salonu Mercedes-Benz Danuta i Ryszard Czach w Rzeszowie przy ulicy Krakowskiej trzydzieści dwa, gdzie mogą Państwo sami przetestować nowego Mercedesa E Q S S U V.